Zapraszamy na unboxing.
Słuchajcie, dostaliśmy paczkę i zobaczymy, co w niej jest. Skąd przyszła paczka?
Niczego. Trendy dom.
Trendy Trendy Dom.
Trendy dom.
Dobra, otwieramy.
Trendy dom.
I nożyczki poszły w ruch.
O, chyba takie ma.
Taką dostaliśmy piękną paczkę. Zobaczcie. Po pierwsze, co to jest?
Okej. Alka.
Pokaż, zobacz. Podoba Ci się? Odpakowuj.
Alek od września idzie do zerówki. Tak się prezentuje z nowym lunchboxem, a tu butelka. Ja kocham gadżety kuchenne, stąd moje nowe dwa mini opakowanka na wędlinę i serek.
I nie ma folii, nie ma papieru, nie ma śmietnika. Mam dla Was niespodziankę najważniejszą. Dostałyście prezent. Fajnie jest dostawać prezenty. Słuchajcie.
Tak.
Napięcie rosło.
Co jest?
Na kanapkę.
Co się mówi, jak się dostaje prezent?
Dziękuję. Dziękuję.
Super, jesteśmy bardzo szczęśliwe.
Wow.
Dziewczyny zachwycone, achów i ochów nie było końca. Kolory piękne, opakowania pomysłowe. Będziemy testować.
To był nasz unboxing. Bardzo fajne rzeczy dostałyśmy. Dziękujemy bardzo, że Trendy Dom zrobił Wam takie piękne niespodzianki.
Fartuszek. A nie, przepraszam, tu można włożyć.
Machamy, dziękujemy.
Spójrzcie na moje testerki, dumne i blade. Oglądajcie nas.